Niesamowite, jak wielu ludzi oddałoby wszystko za miłość. Oddałoby wszystko za chwilę z osobą, która okaże im uczucia, przytuli, powie coś miłego i zadba. Niesamowite, jak dzisiaj wiele ludzi gardzi miłością, gardzi bliską osobą. Wybiera zdradę, wybiera lekkie życie, wybiera oszustwo, gdzie ktoś inny marzy o tym, aby być przytulony. Niesamowite, że w dzisiejszych czasach bycie człowiekiem to jest najdroższa rzecz, jaką możesz zrobić. Bycie człowiekiem to jest tak naprawdę luksus. Bo boimy się oceny, boimy się wszystkiego, boimy się, co pomyślą inni i zmieniamy się. I bardzo często jest tak, że wchodzimy w związek, kochamy kogoś, jesteśmy z nim, ale potem ulegamy rodzinie, przyjaciołom i zmieniamy się, tracąc jednocześnie to, co jest najważniejsze. Bo pamiętaj, jak się zobowiązałeś do tego, aby utworzyć z kimś związek, aby tworzyć z nim rodzinę, to jesteś za to odpowiedzialny. I nieważne, co gadają inni, nieważne, co mówią inni, nieważne, jak tobą sterują. Wziąłeś odpowiedzialność na siebie, więc doprowadź to do końca. Pamiętaj, w momencie, kiedy się wiążesz z drugą osobą, jesteś za nią współodpowiedzialny. I na twoich barkach leży tak naprawdę, czy będziecie szczęśliwi, czy nie. Dlatego pamiętaj, myśl i bądź szczęśliwy, bo masz coś, o czym wielu marzy. I nie strać tego przez głupotę.